Więc doczekaliśmy się. Pojawiły się oficjalne zdjęcia Rivendell i w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy ten zestaw, bo naprawdę jest co analizować. Zanim jak zaczniemy, to koniecznie subskrybujcie, aby żadne nowości was nie ominęły. Wbijamy tutaj jeszcze pięćset w górę, no i już lecimy. Więc tak, zestaw będzie kosztować dwa tysiące czterysta złotych bez jednego grosza. No i oficjalna premiera będzie ósmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oczywiście, a dla V I P-ów na Lego Shopie będzie już piątego marca. No i przy zakupie piątego marca dostaniemy również zestaw Frodo oraz Golluma jako taki mały gratis. I zestaw jest naprawdę ogromny, zawiera sześć tysięcy sto sześćdziesiąt siedem elementów i aż piętnaście minifigurek. No i właśnie od minifigurek sobie zaczniemy. Więc zacznijmy sobie od lewej, mamy jakieś dwa randomowe elfy, totalnie nie wiem, kim oni są. Następnie mamy Elronda, który wygląda naprawdę świetnie, dostał on ten nowy element sukienki, no wiecie, tego płaszcza, coś, coś tego typu i wygląda to naprawdę bardzo dobrze, jest bardzo ładnie to nadrukowane. No i ma on również nowe włosy, bo nie ma tej korony we włosach, tylko jakby nadrukowano na twarzy. Gandalf również dostał ten element sukienki, <laughs> że tak powiem. Ma również nową brodę, chyba nową, nie wiem, bardzo ładna broda w sumie. No oraz peleryna również nowa. Następnie mamy starą wersję Bilbo, który ma też również tą swoją minkę śmieszną, wiecie, jak się wkurzył, jak zobaczył pierścień. Naprawdę super to wygląda. No i też warto zauważyć, że wszystkie hobbity mają dwuczęściowe nogi, dwukolorowe, wiecie, o co chodzi, bardzo ładnie to wygląda. Więc oczywiście mamy Frodo, Sama, Pipina oraz Merry. No i wszyscy wyglądają naprawdę świetnie. Po prostu jest to ulepszenie tych poprzednich wersji. Jakoś bardzo nie widać różnicy, moim zdaniem, na pierwszy rzut oka przynajmniej, ale naprawdę wszystkie figurki hobbitów wyglądają świetnie. Następnie Boromir, który ma tutaj nowy element tarczy oraz też nowy element miecza. No i Boromir ma również ciekawą minkę, ponieważ ma twarz z mema i później figurka Legolasa. Jeśli chodzi o włosy, trochę dziwnie on wygląda, ma takie mocne zakola, ale nogi na przykład wyglądają świetnie, ma też po prostu nadrukowane dwuczęściowo i jakby ten jego strój trochę na te nogi nachodzi, świetnie to wygląda. I też chyba Legolas ma nowy łuk, nie wiem, czy ten łuk wcześniej występował, ale wygląda na pewno świetnie. Później mamy jeszcze Aragorna, no wygląda bardzo dobrze, Arwena również. Mamy oczywiście jeszcze figurkę Gimliego, który ma tutaj takie średnie nogi, jest trochę wyższy od e, Hobbitu, więc naprawdę fajnie to wygląda. I hełm tutaj moim zdaniem robi największą robotę, świetnie to wygląda, wiem, że to mówię już czterdziesty raz, ale te figurki są po prostu świetne. Mamy jeszcze Gloina, Gloin, Glojen, nie wiem, szczerze. No i on też wygląda całkiem nieźle, więc naprawdę figurki robią ogromną robotę, ale przejdźmy również do samego zestawu, który jest jeszcze lepszy. Konstrukcja wygląda po prostu no świetnie, jest to piękny zestaw. Pierwsze, co rzuca się moim zdaniem w oczy najbardziej, to ten dach. Jak on jest zbudowany, to jest naprawdę niesamowite i jestem pewien, że będzie to trochę męczące, budowanie tego dachu i układanie tych kwadracików, plate'ów jeden na jeden. No ale efekt jest naprawdę świetny. I w sumie o tym jeszcze nie wspomniałem, ale poza tymi piętnastoma figurkami mamy jeszcze figurki jakby takie, no posągi po prostu. I one również naprawdę świetnie wyglądają. Pod całym dachem mamy naprawdę przepiękne zdobienia, jakie te elementy są używane tam.
No po prostu wow. Ten stół do obrad, że tak powiem, jest też naprawdę świetnie wykonany, szczególnie te fotele, które są wykonane z elementów lodów i parówek. No wow. Niesamowite, naprawdę. I sama podłoga jest również świetna, chyba to jest po prostu jakaś naklejka, no ale fajnie to wygląda. I coś, co również jest naprawdę niesamowite przy tym stole, to to, że jak nasze postacie z tymi sukienkami siedzą, to normalnie mają zbudowane jakby nogi do siedzenia, jakby no widzicie sami, jak to wygląda. Mają po prostu inny element z tym samym nadrukiem, z naklejką, no i to wygląda, jakby oni siedzieli dosłownie. No i z hobbitami również, jak jest przynajmniej Bilbo oraz Frodo, widzę, że dostali takie coś, mają po prostu zbudowane nogi do siedzenia, jako mała figurka, oczywiście małe nogi nie mogą się zginać, więc naprawdę świetne to jest, jak oni to zrobili. Nie musieli totalnie tego robić, a jednak to zrobili. Również to łóżko, na którym Frodo się obudził, wygląda świetnie, zdobienia są przepiękne. W środku również mamy jakiś tutaj posąg na utrzymanie tego miecza, co tam Sauron zniszczył. Na dole znajduje się jeszcze mała kuźnia, więc też spoko oczywiście. Mamy też naprawdę wiele obrazów w tym zestawie, które są przepiękne. Mamy na przykład walkę ze Sauronem, naprawdę świetnie to wygląda. Po prostu ten zestaw jest no po prostu przepiękny. Mamy dopiero marzec, ale nie sądzę, że coś ten zestaw przebije w po prostu no piękności. Jest to jeden z najpiękniejszych zestawów, które LEGO wydało, jak nie najpiękniejszy. Taka jest moja opinia, przynajmniej naprawdę świetny zestaw. Ja oczywiście sobie daruję, no bo dwa tysiące czterysta złotych to jest trochę dużo. Nie mówię, że ta cena nie jest adekwatna do jakości, bo jest. To, co dostajemy w tym zestawie, no po prostu jest warte tych pieniędzy. Ale jednak no jest drogie po prostu, więc no. <laughs> Miejmy nadzieję, że więcej zestawów z Władcy Pierścieni się jeszcze pojawi. Jeśli ten zestaw będzie dobrze się sprzedawać, to na pewno tak. Więc oczywiście napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym zestawie, no i czy może planujecie kupić, a jeśli tak, to wam bardzo zazdroszczę, że możecie sobie na to pozwolić, no cóż no. <laughs> Koniecznie zobaczcie ten odcinek, w którym przedstawiam zestawy z LEGO Indiana Jonesa.